Wiosna to najlepszy czas na nowe nasadzenia. Te młode drzewa pojawiły się przy ulicy Kościelnej w Gietrzwałdzie.
W tej alei brakowało kilku drzew, które docieniały miejsca parkingowe. Na ten czas bardzo potrzebna akcja sadzenie tych drzew w ogóle w, na terenie, nie tylko ze względów ekologicznych, ale też estetycznych.
Akcja nasadzeń to pomysł wójta Jana Kasprowicza. Celem jest odtwarzanie drzewostanu w gminie Gietrzwałd.
Jest to związane z budową lub przebudową dróg. Gmina Gietrzwałd też niestety musi usuwać drzewa przy drogach, więc w zamian chcemy sadzić nowe drzewa jako kompensacja, a nawet więcej niż wycinamy.
Sadzenie drzew to zwykle domena leśników. Tym razem udzielali instruktażu, a wykazać mogli się też inni.
Każde drzewo jest ważne. My w lesie też sadzimy ich co roku mnóstwo. W tym roku posadziliśmy prawie pół miliona sadzonek.
Wyjątkowa sadzonka lipy została posadzona przed zespołem szkolno-przedszkolnym w Gietrzwałdzie.
Została wyhodowana z nasion poświęconych przez Ojca Świętego Franciszka podczas specjalnej e, wizyty leśników olsztyńskich w dwa tysiące siedemnastym roku.
Takie nasadzenia drzew, e, te przydrożnych i przy szkołach upamiętniających osoby, zwłaszcza jakieś tam osoby znane ogólnoświatowe, ma charakter kulturalny, tak? Bo te ludzie i dzieci, widząc drzewka, bardziej o nie dbamy.
Nowe drzewa zostały posadzone także przy zjeździe z drogi krajowej numer szesnaście do Gietrzwałdu.
Jak najbardziej są to akcje potrzebne i, i popieramy też no ogólnie przyrodę, środowisko. Wspieramy też, mamy u siebie Wydział Ochrony Środowiska, również, również pomimo tego, że zajmujemy się stricte drogami.
Kolejne drzewka już niedługo pojawią się przy ulicy Olsztyńskiej w Gietrzwałdzie oraz w Naterkach, Gronitach, Jadaminach i Worytach.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.